Tradycji stało się zadość. Tradycyjnie już we wrześniu w wielu dzielnicach Mysłowic odbywają się liczne festyny. Na Janowie w parafii pod wezwaniem Kolbego parafianie i mieszkańcy bawili się na 16. bezalkoholowym festynie rodzinnym. Biesiadę poprzedziła msza święta za ofiarodawców i parafian. Pod koniec mszy grupy parafialne odebrały świece. Na scenie pojawił się ksiądz proboszcz Andrzej Hnida oraz prezydent miasta Edward Lasok i przewodniczący rady Grzegorz Łukaszek, którzy przywitali mieszkańców dzielnicy i zachęcili do biesiady rodzinnej.
Gospodarza tego miejsca, gospodarza tego miasta, no i drugiego gospodarza tego miasta właściwie. <laughs> Trzeba tak to powiedzieć. Chociaż Grzegorz to jest parafianin, to tak, nie wiem, swój człowiek. <laughs> Wash and go jest.
Szczęść Boże. Skoro powiedziane jest, że jestem gospodarzem tego miejsca, to chcę wam wyjaśnić, że od niedawna. A wiecie dlaczego? Bo grunt ten, na którym jesteśmy, od niedawna należy do parafii, naszej parafii. Wcześniej należał do parafii Serca Pana Jezusa. Czyli jestem gospodarzem tego terenu. <laughs> Nareszcie. Bardzo serdecznie pragnę powitać wszystkich, którzy już dotarli. Na pewno jeszcze przyjdą inni. Serdecznie wszystkich witam na kolejnym już 16. bezalkoholowym festynie rodzinnym, gdzie spotykamy się przy wspólnej zabawie. Rozpoczęliśmy oczywiście mszą świętą, zakończymy również modlitwą o godzinie 21, a w czasie tych wszystkich godzin, które przed nami, tu już nasz pan konferansjer powie, co nas czeka, jakie atrakcje. Wszystkich witając, zapraszam do wspólnej zabawy. Szczęść Boże na cały ten dzisiejszy wieczór.
Ja również bardzo serdecznie Państwa wszystkich witam i chciałem podziękować za zaproszenie księdzu proboszczowi. To już 16. festyn taki rodzinny. Pogoda sprzyja, a zatem do tych powitowań dołączam się, życząc Wam, szanowni Państwo, wspaniałej zabawy i wszystkiego co najlepsze. Niech ten dzisiejszy dzień i wieczór będzie dla Was radosnym i wspaniałym i pięknym. Wszystkiego dobrego życzę.
Jeszcze ja dwa słowa, jeśli można. Bardzo się cieszę, że te dzieło, które rozpoczęliśmy 16 lat temu, jest kontynuowane. Cieszę się, że nadal nasza parafia ma ciągle tyle zapału i energii do tego, aby te imprezy organizować. Bardzo pięknie na dzisiejszej mszy ksiądz Zbyszek powiedział o wspólnocie, o budowaniu tej jedności we wspólnocie parafialnej i życzę wszystkim, aby dzisiaj przez muzykę, przez wspólną zabawę, przez sport tą jedność budować. Ale życzę też wszystkim, aby tą jedność budować każdego dnia. Choćby miłym gestem, spojrzeniem, a przede wszystkim życzliwością w każdym dniu, w którym się spotykamy w naszej parafii, z sąsiadem, z każdym bliskim. A na dzień dzisiejszy życzę, tak jak moi poprzednicy, przewspaniałej, miłej zabawy. No i oby do wieczora tu było jak najwięcej osób, bo na razie jest niewiele, ale pogoda nam sprzyja, a bywało to różnie przez te 16 lat. Myślę, że tak będzie do samego wieczora. Wszystkiego dobrego życzę.
Na boisku sportowym trwał mecz piłki nożnej pomiędzy ministrantami parafii Kolbego a parafii z Brzezinki. Po wygranym meczu z wynikiem 7-2 ministranci z parafii Kolbego odebrali puchar. Na stoisku gastronomicznym można było kupić ciasto, chleb z tłustym, krupnioki, kiełbasę z grilla, ale też swojskie tegoroczne plony rolne. Stoisko było też odpowiednio przestrojone rolnymi owocami, przypominając o tegorocznych dożynkach, które już w niedzielę odbyły się w niedalekiej dzielnicy Łabek.
Licznie przybyli mieszkańcy i rodzice. Dzieci ze szkoły numer 3 i przedszkola. Gdy dzieci pojawiły się na scenie i zaprezentowały śpiewem i tańcem swoje pasje.
Państwa bardzo serdecznie. Uczniowie Szkoły Podstawowej numer 3 zaprezentują swoje talenty wokalne, muzyczne, a przede wszystkim artystyczne. Zapraszamy do dobrej zabawy. Na początku chcieliśmy się przywitać piosenką „Chodź, pomaluj mój świat”.
Piszesz mi w liście, że kiedy pada, kiedy nasturcje na deszczu mokną, siadasz przy stole, wyjmujesz farby i kolorowe otwierasz okno. Trawy i drzewa są takie szare, że popioł przygrały nieba. W ciszy tak smutno szepcze zegarek o czasie, co mi go nie potrzeba. Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech mi zalśni w pełnym słońcu kolorami całej ziemi. Za siódmą górą, za siódmą rzeką swoje sny zamieniasz na pejzaże. Kiedy się wlecze wyblakłe słońce, oświetla ludzkie wyblakłe twarze. Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech mi zalśni w pełnym słońcu kolorami całej ziemi. Więc chodź, Pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech mi zalśni w pełnym słońcu kolorami całej ziemi. Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech mi zalśni w pełnym słońcu kolorami całej ziemi.
Tutaj dają swój występ przedszkole numer 4. Dzieci przygotowane przez panią Barbarę. Pani Basia czuwa nad dzieciaczkami, żeby im się nic nie stało. Oczywiście akustyk jest gotowy. Zapraszamy, przedszkole numer 4.
Chyba najbardziej oczekiwana była grupa przedszkolaków ze swoim choreograficznym przedstawieniem, przypominającym i odwołującym się do sportu i paraolimpiady.
Grab somebody sexy, tell 'em, hey.
Były to konkursy, loterie fantowe, A losów było ponad 800.
Czytam.
Oraz można było też zagrać w szachy czy skata.
Numer 224. Jest zwycięzca, zapraszamy pana. Ale proszę ten swój los przynieść, zobaczymy, czy pan go ma wcale, nie? Ale on nie ma być długopisem napisany. To wydrukowane musi być. <laughs> Zapraszamy pana. Miejsce pierwsze Sebastian Grzyb. Zapraszamy Sebastiana. Przez Radę Dzielnicy, przedstawiciel Rady Dzielnicy wręcza nagrody. Trzecie miejsce pani Ewa Bucka. Miejsce drugie.
Pierwsze miejsce wśród kobiet.
I pierwsze miejsce wśród kobiet, tak jest. Miejsce drugie Piotr Czypionka.
Miejsce pierwsze. A, tak jest, przewodniczący okręgu startowego, tak sie tu dogaduje, tak po cichu mi podpowiedzieli, no a jednak musiał uznać wyższość teraz. No, szef przegrał, proszę bardzo. Moi drodzy, pierwsze miejsce Sebastian Grzyb, gorące brawa!
Powoli czas upływał. Na scenie pojawiła się kapela Mikuła, opowiadając o Śląsku muzycznymi szlagierami. W krótkiej rozmowie z założycielem kapeli mówił, jak powstał zespół. Z ciekawostek tej kapeli jest przypomnienie zapomnianych śląskich melodii, ale też granie w podwórkach miast śląskich. Muzyczna biesiada rodzinna zachęcała dzieci do tańca.
Ta nasza kapela jest tylu jedyna i dzisiaj dla państwa koncercik zaczyna. W tej naszej kapeli chłopcy malowani pilnują kobitek jakby zwariowani. W tej naszej kapeli chłopcy malowani pilnują kobitek jakby zwariowani. A więc posłuchejcie i starzi, i młodzi dawnych piosyneczek od naszej kapeli. Bo nasza kapela nam z regionu słynie, niechaj śląski folklor nigdy nie zaginie. Bo nasza kapela nam z regionu słynie, niechaj śląski folklor nigdy nie zaginie.
I tak, nasi roztōmili, przywitali my sie piosynkōm. <clears throat> Kochani, Ślōnskŏ Ferajna powstała 6 lŏt tymu. Tradycyjōm naszyj kapeli je przipōmniynie starych pieśniczek ślōnskich, kere dŏwno zostały zapōmniane. Abo i niy, bo sōm miyndzy nami starziki, kerzy pamiyntajōm te pieśniczki.
Gwiazdami wieczoru to niewątpliwie był zespół Klaudii i Katarzyny Chwołek, znanej ze Śląskiej Listy Przebojów i Telewizji Silesia. Zespół pochodzi z Czerwionki-Leszczyny. Tu warto dodać, że Claudia bardzo długo występowała jako solistka, a piosenki piszą sami i są w śląskiej gwarze.
A jak miejsce w nim znojdziecie dlŏ nŏs kaś, zajodłujemy z chynciōm dlŏ wŏs zaś. Niech ta noc bydzie tym, co nōm spokōj dzisiej dŏ. Niech przeniesie nŏs tam, kaj nōm cisza, niech dŏ miłości moc i upojnych chwili sto. Czego chcecie, niech noc wōm zaś dzisiej dŏ. A jak miejsce w nim znojdziecie dlŏ nŏs, zajodłujemy z chynciōm dlŏ wŏs zaś. I troszeczkę zwolnimy. I przyspieszymy.
Gdy już nastała ciemność, swój pokaz przygotował Teatr Niezależny Dawka Śmiertelna, który na gorąco bawił się ogniem. Ostatnim akcentem był apel jasnogórski i pokaz sztucznych ogni. Kolejny festyn rodzinny w dzielnicy Janów to dopiero za rok. Fundatorami 16. festynu była parafia pod wezwaniem Kolbego, Rada Dzielnicy Janów Miejskich, Emanuel, Urząd Miasta Mysłowice i MOK.
Zaczynał ksiądz proboszcz festyn, no i kończy ksiądz proboszcz festyn. Tak się należy.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim Tym, którzy się trudzili, aby przygotować festyn, to naprawdę jest wiele pracy, wiele osób, którzy brali udział w tym przygotowaniu. Wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego, że ten nasz festyn mógł się odbyć, bardzo serdecznie pragnę podziękować. Bóg zapłać. Bóg zapłać też wszystkim wam, którzy przybyliście, aby razem modlić się najpierw, bo zaczęliśmy od modlitwy, no i cieszyć się, radować też wspólną zabawą, słuchaniem i uczestniczeniem w tym festynie, już 16. bezalkoholowym rodzinnym festynie. Chcę podziękować również wszystkim tym, którzy są współorganizatorami, a więc przede wszystkim Radzie Dzielnicy Mysłowice Janów Ćmok. Bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję wszystkim, bez wyjątku. Niech Pan Bóg nam wszystkim pobłogosławi na ten wieczór, na noc. Jutro niedziela, zapraszam do udziału w Eucharystii, czy to w naszym kościele, czy gdzie indziej. Pamiętajcie, jutro dożynki na ławkach, też festyn. Jeżeli ktoś pragnie, to może też brać udział w tym festynie oczywiście. A msza święta tam jest o 11:15. Pan z wami. Niech was wszystkich błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Dziękujemy bardzo. Na zakończenie jeszcze tak chciałem podziękować akustykom za...